Siemanko, tu Gamincio. Dziś poczujemy się trochę staro. Zagrałem sobie w grę, której nienawidziłem grać jeszcze na Pegasusie. Nienawidziłem tej gry. Wkurzało mnie najbardziej te irytujące kwakanie tych kaczek. Normalnie jak słyszałem te kaczki, tego psa, łychy, chy, chy, to się śmiałem, miałem ochotę rozwalić monitor. Powiem, że tak, podczas grania w tę grę, jak jeszcze grałem, to miałem pistolet do strzelania i pistolet ucierpiał na tej grze. To była niby taka spokojna, ale lubię do tej gry wracać, ale nie lubiłem w nią grać. Nie wiem dlaczego, mnie wkurzało, szczególnie te kaczki miałem ochotę wszystkie powystrzelać, powyduszać, ukręcać im łby, powyrywać nogi i krew bryzgała po ekranie, ale to raczej to. Także dzisiaj sobie postrzelam do kaczek. Teraz chyba będę strzelać za pomocą myszki, bo nie mam tego pistoletu, bo ucierpiał wtedy. Został... Mój apogeum złości było tak duże, że pistolet został potraktowany, no po prostu nauczył się latać. A my zaczniemy tę oto jak najbardziej wkurzającą grę na świecie. Tu, zamknij się. O, myszką się strzela, dobra. I strzelamy do kaczek. Dobra, zamknij się pies. No, co za rąbana. Uff. Zdechła. Mam to. Dobra, spadaj. Dostała w łeb. Dostała. Jestem ten dobry w ten gier. Ale pięknie dostała. Prosto w kuper. No, jedną kaczkę chyba nie porwałem tylko. O, kolejna kaczka poszła. Zdechła. No. 9 kaczek, proszę Państwa. 7000. O, runda druga, to będzie trudniej pewnie. O kurde, one teraz szybciej latają. Zrobiła fly away normalnie, fly away. No chyba was porypało, że ja mam w nią trafić, jak ona ucieka jak porąbana jakaś. Dobra, dostała w skrzydło. Dostała. Chciała mi uciec za drzewo, ale nie zdążyła małpa jedna. Dostała.
Dostałam. No, nauczyłem się trochę refleksu strzelania w te kaczory dzięki CSGO. Zdychaj, małpo jedna. Poszła. Następna. 8 kaczek. 8 kaczek na 10, proszę Państwa. Jest dobrze, runda trzecia. Spadaj, kundlu, do budy. Dostała. Dostała. Czy pobiję swój rekord? Czy nie rozwalę myszki? Bo tam rozwaliłem, no to latające gówno. Znaczy się to strzelające gówno. Podczas grania. O, żeż ty małpo jedna, uciekła mi. Dostała. Dostała. No, także tak. Bardzo relaksująca gra, nie powiem. Dostała. Chciała uciec w górę, ale się nie udało. No i dostała. Także 9 kaczek na 10. Jest dobrze. Runda czwarta. Nie wiem, ile to jest rund w tej grze, ale poziom trudności jest wysublimowany, po prostu tak powiedzieć. One latają po prostu coraz szybciej, te kaczory, te kaczki. Z tego co widzę, te czarne właśnie, te flądry jedne, latają szybciej, a tamte latają wolniej. No, dostała. Dostała. Ona chciała uciec mi, skubana jedna kaczucha. Ej, jest dobrze. Jak na razie nie przepuściłem żadnej kaczki. Żadna kaczka mi nie zdążyła uciec. I ostatnia kaczucha. I po ostatniej samicy. Wszystkie 10 kaczek ustrzelonych. Perfekt! Wiecie co, mi się już nie chce tej gry grać. A więc powiem tak, bardzo fajnie się gra w tę grę. Przynajmniej nie wkurzała jak za tamtych lat dawnych. Widzimy się za tydzień, gdzie będą, uwaga, dwie recenzje do książek.
Będzie recenzja książki złej i dobrej książki. I oczywiście retro granie za tydzień też będzie. Także co można powiedzieć? Na razie cześć i kłaniam się nisko i... A i jeszcze 15 lutego, czyli w środę, widzimy się w odcinku, jak wspominałem, gdzie będzie prezentowana kolejna figurka przeze mnie. Na razie cześć i bajo.